Cześć, dzisiaj ze swoimi podróżami za słynnymi zbrodniarzami udamy się za granicę Polski tym razem i zajmiemy się pewnym zbrodniarzem, którego wybrałam głównie dlatego, że go nie złapali. I to będzie najciekawsze pewnie w tej historii. No ale też jest to taka sprawa, która, no jakbym nie szukała, to no są dostępne jakieś materiały. Jest krótka wzmianka o tej sprawie w Czarnym Leksykonie Janny Białeckiej. To jest taka stara książka, no teraz chyba już tylko antykwary-, antykwaryczna, w której w latach osiemdziesiątych właśnie pani Białecka przytaczała różne zagraniczne, słynne sprawy zbrodni. I właściwie to jest jedyne chyba polskie źródło takie do tego dotyczące. I chyba wszyscy, którzy mówią o sprawie Arnolda Waldera, Waldera, wiecie, z czytaniem nazwisk to w zależności od tego, czy czytamy, czy spolszczamy, czy nie spolszczamy. Ja będę spolszczać, dlatego że tak jest po prostu wygodniej. To po prostu z tymi sprawami jest tak, że jeśli nie jest to jakaś bardzo znana kwestia, to, no to też dostęp do źródeł jest dosyć średni. I to będziemy się poruszać po takich obszarach, po których będziemy znowu się siać domysły, ale w sumie jest to dosyć zabawne i jest to też oczywiście zupełnie bez znaczenia dla, że tak powiem, historii świata. No ale na tym polega ten podcast. To jest rozrywkowy kanał, więc rozerwijmy się trochę z panem Arnoldem, który był bardzo ciekawą postacią i najwyraźniej całkiem sprytną. Cała sprawa będzie się działa pod koniec dziewiętnastego wieku, głównie we Francji, choć całą naszą podróż zaczynamy w Szwajcarii. Bo Arnold urodził się w Szwajcarii, w, w bardzo ubogiej rodzinie, miał pięcioro rodzeństwa i był dzieciakiem małym, zwinnym, często popadał w, powiedzmy, w jakieś kłopoty, ponieważ kradł. No, miał, robił jakieś drobne kradzieże w okolicy, chociaż nigdy go nie złapano. Zatem już od dzieciństwa nie brakowało mu sprytu. No ale wiadomo było, że, że kradł. Tak? Prawdopodobnie rodzice, no o tym, znaczy mama właściwie o tym wiedziała, bo już gdy miał dwanaście lat, to zmarł ojciec Arnolda.
I zostawił wdowę i dzieci, sześcioro dzieci w sumie bez grosza. No i była biedna szwajcarska rodzina. Arnold był najstarszy. Co zrobił więc Arnold? Jako najstarszy, no i do tego syn, więc tradycyjnie no, chciał przejąć rolę, no wiecie, głowy rodziny, no tak to się wtedy odbywało. Ukradł niewielki taki ręczny wózek, umieścił na nim cały dosyć skromny dobytek tej no, wielodzietnej rodziny, choć jest to koniec dziewiętnastego wieku i większość rodzin była wielodzietna. Umieścił na tym wózku także najmłodsze dzieci, swoich braci i siostrę i polecił swojej biednej matce ciągnięcie tego zaprzęgu. A że kobieta ufała swemu najstarszemu synowi bezgranicznie, no to zrobiła tak jak Arnold przykazał, twierdząc, że no zrobi teraz wszystko, żeby pomóc utrzymać rodzinę. I to zrobił. Arnold pomagał pchać wózek, ale przejeżdżając przez różne miasteczka po drodze zbierał pieniądze, grając na ustnej harmonijce. Czyli na ten moment mamy początek, powiedziałabym, że no niestety dość typowy. Mamy młodą wdowę, mamy gromadkę dzieci, mamy biedną rodzinę. No, wiecie, ja jestem z tych, którzy niekoniecznie winią za kradzieże ludzi, którzy nie mają, nie widzą innego wyjścia w życiu, jeśli są po prostu głodują, tak? Więc no, nie widzimy tutaj żadnych ostrzegawczych flag, bo jest to taki drobny łobuziak, powiedziałabym, jak wielu innych. Tym wózeczkiem ze Szwajcarii dotarli do Hawru. Hawr to jest takie miasto na północy Francji. To miasto ma duży port. No jest to, jak każde większe miasto, powiedzmy kopalnia nowych możliwości, zwłaszcza zarobkowych dla rodziny. No i Arnold się przejął, tak? Nie wiem, ile dokładnie ma lat, ale jest takim y, późnym wieku nastoletnim. O. Nie wiem dokładnie co do roku, ale wiem mniej więcej w jakim zakresie wtedy możemy operować, czyli jest Arnold w późnym wieku nastoletnim. No i początkowo robi wszystko, żeby pomóc matce. Utrzymuje rodzinę, pracuje w różnych miejscach, choć z biegiem czasu mina, mija kilka lat. No, nie wiem, czy po prostu zmęczył się rolą jedynego żywiciela rodziny, czy wpadł w konflikt z matką, czy zaczął popełniać przestępstwa i matka go wyrzuciła z domu, czy po prostu rodzeństwo zwyczajnie dorosło i zaczęło także pomagać w utrzymaniu rodziny i uznał, że jego rola tam nie jest zupełnie potrzebna. Tego nie wiemy, no ale z jakiejś przyczyny od tej rodziny odchodzi. Wiemy jednakowoż, i o tym jeszcze później wspomnę, że to nie jest tak, że nigdy do tej rodziny nie wróci. Pewnego dnia więc po prostu, no powiedzmy, porzuca matkę i rodzeństwo i udaje się do Paryża, czyli jeszcze większego miasta. No jest to prawdopodobnie wielka życiowa szansa. Przyjmijmy, że Arnold jest bardzo młodym mężczyzną, kiedy udaje się do Paryża i będzie tam przez najbliższe lata. Ile lat, to właśnie jest już kwestia sporna, przebywał. Pracuje w tam, w tym Paryżu w różnych miejscach. Był, był bojem hotelowym, komiwojażerem u handlarza win, był pomocnikiem golarza, tkaczem, po prostu robotnikiem, a wreszcie w końcu finalne miejsce, w którym pracował, o którym wiemy, to, że był sprzedawcą w aptece. U niejakiego Pierre'a Lagrange'a. Ponieważ podczas pobytu w Paryżu nabył także upodobanie do paryskiej mody, do eleganckich strojów, a także do um, luksusowych kobiet. No i to było takie kosztowne hobby, więc sobie dorabiał do skromnej pensyjki, kradnąc co się dało. Jakby zamiłowanie do kradzieży ma od dzieciństwa i z tego akurat nie wyrósł. Więc u pana Lagrange'a w tej drogerii, aptece podkradał tam buteleczki pachnideł z magazynu i sprzedawał je po prostu za pół ceny. No i nabrał apetytu na jeszcze większy świat. A jaki to był większy świat? No to był tak zwany nowy świat, czyli pomyślał, że skoro w Paryżu jest tak wspaniale, to co dopiero będzie w Ameryce. No ale podróż do Ameryki była droga. I tu się zaczyna upadek w pewnym sensie, bo co innego drobny oszust i złodziejaszek, a co, do, co innego prawdziwy zbrodniarz. Nagle tak zapałał ochotą, by udać się do tego nowego świata, że no uznał, że musi jakoś zdobyć po prostu pieniądze na tę drogą podróż. Bo uznał, że w Ameryce to dopiero można na pewno zdobyć majątek. No nie bez sensu zupełnie tak uważał, choć kwestia emigracji do Ameryki różnych ludzi z różnych krajów to jest w ogóle coś, co mnie bardzo kręci i będę o tym jeszcze kiedyś nagrywać. No ale w tym przypadku no nie ma nasz Arnold pieniędzy na podróż. Z kradzieży perfum nie, nie szybko zgromadzi odpowiednią sumę. Zwłaszcza, że nie ma najwyraźniej zamiaru rezygnować z uciech, które, na które wydawał do tej pory wszystkie pieniądze i chyba oszczędzanie nie leży w jego naturze. Więc wpada na pomysł, jak zdobyć odpowiednią sumę.
I tak w niedzielę piątego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku w drogerii Lagrange'a pracują tylko trzy osoby. Za ladą stoi Lagrange właśnie, no i ten nasz bohater, jego młody subiekt Arnold Walder. Na zapleczu krząta się służąca Lagrange'a Zélie. Od godziny dwunastej do szesnastej liczni klienci później, którzy zeznają, widzą w sklepie za ladą zarówno właściciela, jak i jego subiekta Arnolda. Natomiast po godzinie szesnastej do dwudziestej, kiedy to drogeria jest zamykana, klientów obsługiwał już sam Walder. Arnold, nasz bohater, który promiennie uśmiechał się z zalady i biegał, przynosił żądane leki i inne specyfiki. Cóż, był już sam. Z tej prostej przyczyny, że jego pryncypał i służąca z Zeli leżeli martwi w piwnicy, dokąd zeszli, by przynieść zapas wody mineralnej do sklepu i obojgu zmiażdżono czaszki. Okazało się, że sprawca posłużył się prawdopodobnie tłuczkiem do moździerza po prostu aptekarskiego, który znaleziono po prostu w pobliżu zwłok w kałuży krwi, więc nie była to specjalnie skomplikowana robota detektywistyczna. No, na tym tłuczku były też włosy przylepione ofiar, no także wiecie, no-brainer tak zwany. Paradoksalnie. No i o godzinie tej dwudziestej, jak mówiłam, drogerię Lagrange'a zamknięto, a zwłoki odkryje dopiero niejaki Emanuel, który następnego dnia przyszedł do pracy, kolejny z pracowników Lagrange'a, który no, był zatrudniony jako taki no, chłopiec na posyłki, taki chłopiec do wszystkiego. I jak kiedy ten Emanuel rano następnego dnia, szóstego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, odkrył zwłoki szefa i służącej, Waldera już nie było. No to co zrobiła policja? No brakowało jej tego jednego ogniwa, czyli no właśnie Waldera, którego podejrzewano od razu o popełnienie zbrodni, skoro uciekł. No i rozpoczęto intensywne poszukiwania. Nad sklepem znajdowało się mieszkanie właściciela i jego rodziny. Akurat żony i trojki, trójki dzieci nie było w mieszkaniu, bo były, byli akurat u rodziny pod Paryżem. W sypialni Lagrange'a odkryto dowód winy Waldera, Arnolda. Zakrwawioną koszulę z haftowanym monogramem, A W, Arnold Walder, bo Walder kochał takie szczegóły, kochał monogramy, wszystko miał wyhaftowane w monogramy, bo jak mówiłam, przyjął na siebie paryską modę i po tej, tym biednym dzieciństwie uznał, że teraz on będzie paniszczem i będzie miał monogramowane wszystko. No i zostawił zakrwawioną koszulę, którą po prostu zmienił. Przebrał się w jedną z koszul szefa. Koszula była na pewno za duża na niego, bo pan Lagrange był raczej wielki, a Arnold był raczej drobny. Mieszkanie Lagrange'a zostało ponadto obrabowane. Skradziono tysiąc pięćset franków, złoty zegarek, spinkę do krawata z perłą złotą, także spinkę, rewolwer, buteleczki perfum, skrzynkę zawierającą trucizny, w końcu ta apteka, no oraz flanelowe kaftaniki. Zdołano ustalić, że człowiek o powierzchowności Arnolda Waldera udał się ostatnim nocnym pociągiem do Hawru, czyli tam, gdzie zostawił matkę i rodzeństwo. Zatem można z pewną dozą prawdopodobieństwa uznać, że pojechał w rodzinne w pewnym sensie strony. No, urodził się w Szwajcarii, ale już parę lat tam w tym Hawrze matka z rodzeństwem mieszkała. No, że Arnold miał też liczne kochanki, no to od jednej z tych kochanek policja dowiedziała się, że Walder no właśnie planował wyjazd do Ameryki. Zatem no co, no obstawiono port, przeczesywano hotele. Bezskutecznie. Jedna z kobiet Waldera miała fotografię, którą dostała od Arnolda. Po, po, policja tę fotografię natychmiast powieliła, no i wkrótce podobizna naszego Arnolda obiegła całą Francję, Anglię, a także Stany Zjednoczone. Podejrzewam, że po prostu porty w Stanach Zjednoczonych. No i oczywiście wraz z tą fotografią był szczegółowy opis wyglądu i wszystkich rzeczy Waldera. Był niewis- niewysoki, znaczy wtedy mężczyźni byli trochę niżsi niż dzisiaj, rzecz jasna, ale miał niewiele ponad sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu. Obwisłe, opadające powieki, rzadką bródkę w kształcie podkowy. Nie bardzo wiem, o co chodzi, ale chyba po prostu chodzi o to, że taka bródka, którą się goli z przodu i zostawia tylko taki pasek pod brodą, tak? No ale brodę można zgolić, zapuścić, to jest jednak sprawa drugorzędna. No i podobno miał nieproporcjonalnie wielkie stopy. Co to znaczy, nie wiem, ale Widzicie, tak? Kogoś w takiej fizjonomii takiego amisza z opadającymi powiekami, tylko z taką bródką właśnie krótką w formie podkowy, no i niewysokiego, z wielkimi stopami i nosił ze sobą damski pierścionek z granatem, który miał zawsze ze sobą na palcu. Nie wiemy, czy miał jakieś znaczenie dla Waldera sentymentalne, czy nie. Miał też przy sobie prawdopodobnie spinki do mas- mankietów ozdobione motywem głowy jakiegoś zwierzęcia, koronkowe chusteczki oczywiście z monogramem, bo innych nie uznawał. Miał elegancki czarny surdut z jedwabnymi takimi wyłogami, czyli tutaj z przodu te takie wyłożone, wiecie, kawałki, oraz papierośnicę z, w kształcie rogu myśliwskiego. Dosyć ekstrawagancki przedmiot. Więc no, chodziło głównie o to, że jakby próbował któryś z tych przedmiotów sprzedać, to też będzie jakiś znak dla policji, tak? Kilka dni po morderstwie żona ofiary, pani Lagrange, yy, którą sprowadzono ze wsi, no bo jej mąż został zamordowany, otrzymała list pisany ręką Waldera. Pismo Waldera było dobrze znane, tak? Pracował w tej drogerii i generalnie łatwo było rozpoznać, czy on coś pisał, czy nie, bo dużo zostawił, że tak powiem, materiału porównawczego. Morderca pisał: Pani mąż i dziewczyna stawiali mi opór, musiałem więc zabić ich. Teraz tego żałuję i obiecuję najsolenniej, że jeśli kiedykolwiek uda mi się zdobyć majątek, naprawię zło, jakie wyrządziłem. Ale za życie nie ma wystarczającego zadośćuczynienia. E, nic mi nie wiadomo, czy zadośćuczynił, bo źródła, które mam, są prawdopodobnie bardzo niekompletne. Ale będziemy wiedzieli o Walderze przez jeszcze długie lata coś, więc dojdziemy do tego. List nosił stempel pocztowy właśnie Hawru, czyli tej miejscowości we Francji, w której mieszkała matka Waldera i jego rodzeństwo. Więc no, jeszcze raz przeprowadzono staranne przeszukanie całego praktycznie Hawru. Statków, łodzi, hoteli, różnych domów prywatnych. Prawdopodobnie znaleziono matkę Waldera i z nią też rozmawiano, ale nie wiem, nie mam tych informacji, ale tak na logikę podejrzewam, że tak się właśnie stało. No ale Waldera oczywiście nie znaleziono. Okazuje się później, że tuż po wysłaniu tego listu prawdopodobnie Arnold Walder wsiadł w pociąg i spokojnie wrócił do Paryża, gdzie zatrzymał się na jedną noc w hotelu Bonnie jako A. Walter, lat trzydzieści dwa, komiwojażer. Więc jeżeli zatrzymał się w tym hotelu jako podał, że ma lat trzydzieści dwa, czyli musiał wyglądać na trzydzieści dwa lata, tak? Czyli tutaj możemy dobrze szacować, że pewnie ma dwadzieścia parę do trzydziestu lat w momencie popełnienia zbrodni, tak?
No i następnego dnia znowu wyjeżdża do Evre z Paryża, gdzie odwiedza drogerię i próbuje sprzedać właścicielowi tej drogerii flakony perfum o zapachu geranium. Flakony z, powiedzmy, mm, oczywiście te skradzione z drogerii Lagrange'a. Transakcja nie doszła do skutku, nie wiem z jakiego powodu, ale Walder potem po prostu zniknął. Nikt go nie widział, ani by wyjeżdżał z Evre, ani nie widziano go w żadnym z innych miast. Jest jednak spore prawdopodobieństwo, że Walder porzucił swoje plany wyjazdu do Ameryki. Kiedy jakby zniknął z pola widzenia policji, zaczął prowadzić osobliwą dosyć korespondencję z władzami. Na początku wyglądało to tak, że co parę tygodni znajdowano listy w butelkach wyławianych z wielu rzek Francji, w różnych regionach Francji. I wkrótce został przez to Walder znany jako diabeł w butelce we Francji. I tak, najpierw wyłowiono z Sekwany w miejscowości Mantel butelkę z komunikatem: popełniłem samobójstwo, lepsze to niż gilotyna, Walder. Potem wyłowiono butelkę w jeszcze innym miejscu, gdzie była wiadomość: mam zamiar utopić się, by uniknąć gilotyny, Walder. W jeszcze innym miejscu wyłowiono butelkę: ktokolwiek znajdzie tę butelkę, będzie wiedział, że Walder rzucił się do rzeki z mostu, z mostu Saint-Pierre. Oczywiście nie było to prawdą. Chodzi o most Saint-Pierre pod taką miejscowością Lillebonne, ale nie było to wszystko prawdą, bo po pierwsze następną butelkę wyłowiono znowu o treści: Szanowna pani, szanowny pani, nie mogąc znieść wyrzutów sumienia, kładę kres swemu żywotowi, Walder. No Walder obiecuje w co kolejnych butelkach, że zamachnął się na swoje życie, bądź to za dopiero zrobi. No ale takie obiecanki, cycanki, jak głupiemu radość. Morderca bawił się po prostu z policją w ciuciu babkę i nie zamierzał najwyraźniej popełniać niczego na swoim życiu. Oczywiście możemy założyć, że wyjechał, wrzucił te butelki w, nie wiem, przekazał te butelki komuś, żeby wrzucał je w jego imieniu. To się mogło wydarzyć. Ale idźmy dalej. W każdym razie za każdym razem, kiedy znajdowano te butelki, przeszukiwano kolejną rzekę, no bo wiadomo, nie było pewności, czy Walder tym razem nie żartuje. Poszukiwania przerywano, jak znajdowano kolejną butelkę w innym końcu Francji i generalnie policja była doprowadzona do absolutnego szału. W pewnym momencie przestano znajdować te nieszczęsne butelki Przestały się po paru miesiącach pojawiać. No i prowadzący śledztwo zaczęli podejrzewać, że Walder jednak opuścił Francję. Tylko że w pewnym, pewnego dnia komisarz policji w Paryżu otrzymał list. Nadawcą, nadawcą był Arnold Walder. List wysłano, sądząc po stemplu, z Paryża, dokładnie w pierwszą rocznicę morderstwa w drogerii. I proszę, oto Walder wysłał zawiadomienie o zmianie adresu przy pomocy takiego, takiego bileciku wizytowego, jaki ludzie z wyższych sfer mm, zawiadamiali takimi bilecikami o właśnie tym, że wyjeżdżają na wakacje, że zmieniają adres i tego typu rzeczy. Taki po prostu zwyczaj. Więc on jako elegancki człowiek, który poczuwał się do eleganckiego życia paryskiego, wysłał taką, ta, ta, taką karteczkę, bilecik wizytowy na policję w rocznicę śmierci. I przez długie lata, co roku, dokładnie w rocznicę morderstwa w drogerii, policja paryska otrzymywała identyczne zawiadomienie od nieuchwytnego przestępcy, naszego Arnolda Waldera, za każdym razem wysłane z paryskiego urzędu pocztowego, czasami sąsiedniego do siedziby komendy. Pełny tekst tego zawiadomienia był zawsze taki sam. Walder Proteus. Były subiekt drogerii nieboszczyka Lagrange'a ma zaszczyt zawiadomić, że przeprowadza się na ulicę Ucieczki w Paryżu. Taki żarcik, wiecie. Proteus to takie bóstwo greckie, które miało zdolność przybierania najróżniejszych postaci. I teraz pytanie. Czy nasz Walder faktycznie był w Paryżu? Czy miał wspólnika, który wysyłał w jego imieniu? Czy też opłacał na przykład jakieś dzieciaki, które wysyłały w jego imieniu te nieszczęsne wizytówki? Ja podejrzewam, że nie wysyłał ich osobiście, raczej kogoś opłacał. Czy wyjechał do Ameryki, a tu na miejscu jedynie przesyłał te liściki wizytowe, żeby wkurzyć policję? Co się stało z Arnoldem Walderem? Nie wiemy. W pewnym momencie liściki zaczęły po iluś tam latach przestały przybywać. No, może umarł, może mu się znudziło. No, opcje są naprawdę niezmierzone. Ale jest to naprawdę, no w pewnym sensie tajemnica, co się z nim stało, bo nie jest tajemnicą, kim był, nie jest tajemnicą, kto zabił. Jest tajemnicą, jak prowadził życie, co robił, czy popełnił więcej zbrodni. Mi się wydaje, że nie był to typ mordercy z zimną krwią. Wydaje mi się, że to był taki absolutny, koszmarny błąd Waldera, którego nie wiem, czy żałował, być może przez chwilę tak, ale chyba to nie był typ seryjnego mordercy. Na pewno jednak nie zamierzał dawać się schwytać.
I podejrzewam, że przyjął inne nazwisko. To nie było wtedy trudne. I po prostu przepadł. A, a przepaść mógł łatwiej w Ameryce niż w Paryżu, bo jeśli w końcu do tej Ameryki jednak wyjechał, bo łatwiej byłoby mu przyjąć nową tożsamość w nowym kraju. Nie wiem. Taka dosyć tajemnicza sprawa. Szkoda oczywiście pana Lagrange'a i jego pokojówki, pomocnicy. W każdym razie taka ciekawostka, króciutka na dzisiaj. Do usłyszenia.